Można by powiedzieć, że wiosenne porządki, woda opadła.
មិញ អឺ ទិញថតវីដេអូនៅ អាត្រីធំ ដែរប៉ុន្តែគាត់ បានអាត្រី តា យូប្រឡាក់អំបិលម្ទេស មើលយើង មិញ ជាមួយយាយជីតាជីនោះ ទិញអាត្រីធំធំហើយនឹងត្រី តូចតូច
Tutaj komeko nie istnieje. Tak się utylizuje wszystko w większości Azji. I co? Oni mają w dupie E T S-y. To co mówiłem, ja rozumiem o takie rzeczy. Jebie jak cholera, ale żeby drewnem za- zabronić palić, Kraków jest jedynym miejscem na świecie, gdzie jest zakaz używania kominków drewna, nawet drewnem opalanych.
ភ្លេចដាក់ ឡានកន្លែងខ្ញុំ
Współczuję wam, krakowianie, ale wybieracie dzbanów, to macie. Taka prawda. Wszędzie chodzi o biznes. A jak się ludzie wkurwią i zrobią dym na ten temat, to się dupa zapali niektórym i odpuszczają. Nie zauważyliście na przestrzeni kilkunastu lat, że były takie niektóre ruchy społeczne, że nagle odklejone, pojebane pomysły jednak władze odszedł, odeszły? Także da się, nie trzeba się lać. A przez to, że mam zboczenie zawodowe i chcę żyć bezpiecznie, żyję wygodnie, ale chcę mieć zawsze alternatywne źródła energii, czyli ciepło to podstawa, czy zapasy wody, jedzenia, wszystkiego, energii. A nie uzależniać się od jakichś zjebów, co sobie wymyślili zjebane przepisy, bo tak to jest niestety. A jak się wysra, tak jak teraz w Berlinie eko zjeby podpalili jakieś linie wysokiego napięcia i czterdzieści tysięcy osób jest na blackoutie w zimie teraz, no to co? Super! Ekolodzy! Pięknie kurwa ludzi uszczęśliwili. Ciekawe, jak ktoś pod respiratorem leżał w domu, bo są takie osoby. A nie tylko w szpitalach, że agregat jest. Trzymajcie się, cześć.